Defying death.
Spokój i opanowanie. Mężczyzna z nożem w głowie. Noże nie spadają z nieba, prawda? Chiński mężczyzna imieniem Xiao powinien być szczęśliwy, że żyje, po tym jak spadający nóż wbił mu się prosto w głowę w poniedziałek. Xiao szedł River Street w Guangyuang, kiedy cztery piętra wyżej pan Wu chciał podciąć kwiaty na swoim parapecie. Wu mówi, że podmuch wiatru wyrzucił nóż. Auć! Ostrze wbiło się wprost w głowę Xiao, który z jakiegoś powodu nawet tego nie zauważył i przeszedł jeszcze około dziewięćdziesięciu metrów, zanim ktoś zwrócił mu uwagę na nóż wystający z lewej strony jego głowy. Xiao nagle poczuł ból, na szczęście przechodnie wezwali pomoc. Na jego szczęście ostrze nie przebiło czaszki i Xiao dochodzi już do siebie.